Czy ja chcę to próbować? Aga, skreślam cię z mojego życia. Zapraszam na jedzenie z Agą. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj jest kolejny piękny dzień, bo znowu testuję jedzenie i są to tym razem tylko rzeczy od influencerów. I mega się jaram, bo zauważyłam tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o jakość produktów influencerów i mam nadzieję, że się nie zawiodę, więc bądźcie ze mną w kolejnym teście nowości influencerów. Jako że zbliża się już wiosna i wszyscy zaczynają to czuć, to będzie dosyć dużo lodów, które przetestuję dla was, żebyście wiedzieli, na które warto się czaić, a na które nie. I pierwszym lodem do testu będzie, uwaga, rożek chmurki i burzy. Tak, jest to kombo, na które wszyscy czekali, dlatego że do tej pory cały czas było tylko, wiecie, oddzielnie i to była ta walka taka, to jest lepsza chmurka czy burza. A oni stwierdzili, nie, koniec walki, już nie walczymy, robimy jednego loda. I ja w ogóle muszę wam powiedzieć, że kocham rożki, więc bardzo się cieszę, że to też jest w formie rożka. Takiego słodkiego, uroczego loda możecie kupić w Żabce za około 4 zł. 4 zł za loda to jest bardzo dobra cena. A dla wszystkich spostrzegawczych, którzy się mogą zastanawiać, hej, dlaczego nie ma tutaj lampy różowej, która zawsze tu stoi? A to dlatego, że znowu jest to, uwaga, air fryer! I będę nim airfryować jedną z rzeczy. W każdym razie najpierw zacznę od loda, bo jestem dorosła i mogę jeść deser przed obiadem. Lody o smaku śmietankowo-czekoladowym z sosem czekoladowym w rożku waflowym udekorowane mleczną czekoladą. Aha, czyli to, co widzicie tutaj, to jest mleczna czekolada. Ciekawe, czy na końcu będzie, wiecie, czekolada tutaj w rożku. Ja uwielbiam, jak jest czekolada na samym końcu, bo to jest takie satysfakcjonujące, w ogóle jak kocham te rożki. Uwaga, próba testu! Te lody mogą być dla ludzi, którzy są w parach i na przykład jedna osoba z pary lubi śmietankowe, a druga czekoladowe. Ta posypka to jest właśnie mleczna czekolada. Tutaj po bokach też jest czekolada, więc fajnie chrupie. Na pewno oddzielnie jestem team burza, jednak czekoladowe lody po prostu są dla mnie ciekawsze w smaku, ale jak się tak przejedzie dookoła i połączy te smaki, to jest naprawdę spoko. Ale muszę się dokopać do wafelka. O, że lubię te wafelki. Chrupiący, lekko przypalony, jest genialny. Uwielbiam. O! Nie! Co się stało? Jakbym była dzieckiem i by mi to Dobra, ja to złapałam, okej? Jakbym była dzieckiem i by mi to wszystko spadło, no bym się popłakała. Jestem dorosła i prawie się popłakałam. Zobaczcie, jak to się równo w ogóle ułamało. Oni coś mówili o tym czekoladowym sosie i ja myślałam, że on jest tak, wiecie, w środku, ale tu go nie ma, więc on musi być gdzieś tu. Chyba nikt tak nigdy nie jadł lodów. O! Tak też na pewno nie. Jako rzeczone. To jest jak karmel, tylko czekoladowe. Ale mi zamarzły ręce, Jezu. <laughs> Zapraszam na jedzenie z Agą. <laughs> Nie wiem, czy komuś się tak stało, czy komuś ten lód po prostu wypadł z rożka. A już widzę, że to będzie messy odcinek, to na pewno. Ej, serio, zmroziły mi się palce. Mam takie, jakbym, wiecie, była w zimę i by mi się odmroziły od śniegu.
W ogóle końcówka lodów w rożku jest moje marzenie. Dokopaliśmy się do czekolady. Każda firma powinna tak robić, a wiecie, co jeszcze zrobię? Wykorzystam tą czekoladę, która spadła mi na stół, bo wiem, że jest czysty. Zjem to razem! Ale to jest kombo. Wow! Mogę podsumować ten lód jako jeden z bardziej ekscytujących lodów w rożku, jaki jadłam. I zdecydowanie dałabym mu 5 na 5, mimo tego, że nie przepadam za lodami śmietankowymi. To właśnie ten sos czekoladowy robi robotę. Kolejną nowością jest nowość z Lidla i uwaga, są to płatki Kizers, kokos, płatki, płatki o smaku kokosowym. Tak jak to zwykle produkty od Kizo, bez dodatku cukru i mają białko. Podejrzewam, że jakby sprawdzić inne pszenne płatki albo kukurydziane, mogłoby się okazać, że jakby one mają tyle samo białka, bo to po prostu wynika z płatków, ale on był na tyle sprytny, żeby napisać to na opakowaniu. Krem kokosowy, w sensie to jest pierwszy składnik. Słodzikiem jest maltitol i erytrytol. Same płatki składają się z mąki pszennej i z mąki kukurydzianej. I mam tutaj miseczkę. Powiedziałam, że one są z Lidla, ale nie powiedziałam, ile kosztują, więc za takie opakowanie 200 gram musimy zapłacić około 10 zł, więc uważam, że to jest ok. Zobaczymy, na ile te płatki wystarczą. Zastanawiam się, jak smakują płatki bez cukru, bo jeszcze nigdy nie jadłam takich. Jakby to była czterolistna koniczyna, to bym wygrała. Patrzcie na to. Baton z płatków. Nie wiem, czy to jest na przykład wada produkcyjna typu, że komuś z was by to przeszkadzało, ale ogólnie to pewnie jakby to było Nestle czy coś, to by to już nie dopuściło tego do sprzedaży. Pachną tak, że od razu czuję kokosa, ale takiego nienachalnego. Teraz uwaga, czas na zwierzenia. Nie lubię kokosa. W sensie nie lubię słodyczy o smaku kokosa. Jedynym słodyczem o smaku kokosa, który lubię, jest Raffaello. Lubię kokosa, lubię wodę kokosową, ale słodycze o smaku kokosa albo lody to jest dla mnie takie... A. Druga rzecz, za którą część z was mnie zhejtuje, za którą część z was może zrobić unsub i może powiedzieć, Aga, skreślam cię z mojego życia. To jest to, że złapię teraz za mleko i wleję je do miseczki. A nie ma tam jeszcze płatków. Watch me. Socjopat. Psycho. Patrzcie, jak się leje. Zaczynam od mleka. I jestem z tego dumna i wiem, że są tacy ludzie jak ja. Wrzucam płatki. Kokosowe. Trochę mi się za dużo sypnęło, ale mnie to nie zatrzyma. Stwierdziłam, że zrobię to ze zwykłym mlekiem, dlatego żeby najbardziej ocenić smak. Okej. Okej. Mam bardzo mieszane uczucia. Ja spróbuję batona z tych płatków. W ogóle je rozwalę i zobaczę, ile tam jest tego nadzienia, bo to w teorii głównie nadzienia. No powiem wam, nie wygląda zbyt zachęcająco. Proszę bardzo, zbliżenie na środek płatków. O dziwo nadzienie jest żółte, mimo tego, że jest kokosowe, ale dziwne są te płatki, bo czuję kokosa, ale nie nachalnie. I na przykład ci, którzy lubią kokosa i lubią bardzo intensywny smak i ogólnie słodkie i tak dalej, mogą stwierdzić, że to są płatki bez smaku. Dla mnie to jest taki okej, Ale ten kokos, wiadomo, jest dla mnie dziwny. Ale jeżeli lubicie kokosa i jeżeli właśnie nie chcecie jeść płatków z cukrem i jeżeli właśnie jesteście ok z takim bardzo delikatnym smakiem, to wtedy wam zasmakują. Nie wiem, czy bym jadła te płatki, bo one są tak dziwne, że jak je jem, to jest takie dobre, niedobre, dobre, niedobre, dobre, niedobre, nie wiem. Chyba bym im dała 3 na 5, ze względu na to, że nie są jakieś mega drogie, są dosyć zdrowe, ale właśnie ten smak jest dziwny, że nie wiem, czy bym je kupiła jeszcze raz. Kolejną nowością, może już nie taką super jeszcze gorącą, parzącą w ręce, ale jednak nowością jest, uwaga, uwaga, Dzik, ale przy współpracy z Bungee. To jest akurat wersja z kofeiną, wiem, że była też bezkofeinowa, ale nam udało się dorwać akurat tą. I tego energetyka możecie znaleźć w Biedronce za około, uwaga, 5,5 złotego. Chciałabym zobaczyć, jak to będzie smakowało, bo nie czytałam, jaki to jest smak, więc najpierw chyba sobie przetestuję i spróbuję odgadnąć, czy będę w stanie zgadnąć smak. Ale ogólnie ma napisane, że ma aż 200 mg kofeiny w puszce, nie ma cukru, nie ma kalorii i zawiera witaminy z grupy B. Więc ogólnie zdrowo i fajnie, ale wiadomo jak jest. A zobaczmy, jaki będzie kolor. Ładny. Taki malinowy, bym powiedziała. Zapach jest taki trochę właśnie malinowo-żurawinowy, bym powiedziała. Nie mam pojęcia, jaki to może mieć smak. Chyba bym strzelała w taką jakąś malinę, borówkę slash żurawinę. To wszystko z takiej jednej jakby rodziny. Oczywiście nie ma cukru, więc wtedy też taki smak jest trochę inny. Ale zobaczmy, co tutaj piszą na puszce. Napój energetyzujący gazowany o smaku owoców leśnych. A proszę! Więc fajne jest to, że jakby ten smak rzeczywiście odpowiada temu, co jest na opakowaniu. Czy ja bym to piła? Chyba bym piła, bo on jest taki fajny, kwaskowaty tutaj. Myślę, że jeżeli jesteście przyzwyczajeni do właśnie napojów ze słodzikiem, to będzie wam smakował. Wydaje mi się, że dałabym mu 4 na 5, może nawet 5 na 5, bo nie mam trochę do czego się przyczepić, oprócz tego takiego właśnie smaku słodzika. Teraz czas na słoną rzecz, która w końcu wykorzysta ten air fryer. To jest Cuk Cecyliana zapiekanka, ale to nie jest taka zwykła zapiekanka, bo to są zapieksy, bo są dwie. I mamy tutaj smak szynki i grzybów. I możecie kupić takie piękne zapiekanki w Żabce za około 12 zł, więc dwie zapiekanki za 12 zł. Uważam, że to jest super. I ogólnie te zapieksy są do zrobienia w piekarniku, ale myślę, że airfryer to jest taki mały piekarnik, więc muszę rozgrzać airfryer do tak mniej więcej 180 stopni. I w trakcie jak to się rozgrzewa, to zobaczmy, jak one wyglądają. Uwaga, uwaga.
Jest to podobno szynka szwarcwaldzka, więc żeby nie było, to nie jest taka zwykła jakaś szynka najgorszego sortu. Nie, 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 to jest szynka od Kizo. Natomiast no, szczerze jakby to wygląda tak, wiecie, jak takie zapieksy jak sprzed 10 lat w tej samej folii, ale przynajmniej jakby jest inna wielkość. To jest taka bułka typu właśnie a la bagietka, można powiedzieć. Pieczarki, ser edamski i oprócz szynki szwarcwaldzkiej, którą ja wam przeczytałam, to jest też szynka gotowana. Czyli to jest takie, wiecie, trochę sypnięte fajnej szynki, ale ogólnie też taka zwykła. No ale ile tam miało być? 15, załóżmy, że około 14 minut wrzucę. Ej, idealnie się mieści w airfryerze, ale w sensie tylko jedna. Tak muszę ją trochę po skosie. I niech to się robi. Mamy kolejne lody, moi drodzy, ale nie są to takie zwykłe lody, <laughs> dlatego że to są mochi lody od Mony, Red Like Me. Bardzo mi się podoba to, jak wygląda opakowanie, że jest w tej stylistyce takiej rysowanej i strasznie fajne to jest dla mnie. I tutaj mamy 6 mochi, które widzę, że mają w ogóle jakiś płynny środek. I te mochi możecie dostać w Carrefourze za około 25 zł, więc jest to zdecydowanie droższa rzecz od tych, które testowałam do tej pory. Lody o smaku sernikowym ze wsadem malinowym i kawałkami ciastek. Okej, czyli to rzeczywiście jest mochi o smaku takiego sernika malinowego. Ej, jak to słodko wygląda! Mega są cute! Ja w ogóle uwielbiam mochi, jak wiecie, mam nadzieję. Ej, wyglądają pięknie, chociaż z drugiej strony ktoś może powiedzieć, że wyglądają obrzydliwie, no bo są takie trochę jakby krwawiły. Mi się podobają. Wydaje mi się, że ta posypka to mogą być te ciasteczka. No i wiadomo, tutaj mamy malinę i w środku będzie ta masa sernikowa. Ej, one są teraz idealne, więc spróbuję zjeść, zanim się rozpłyną, ale z tej strony widzę też, że mają tą posypkę. Patrzcie na to. Ej, to jest naprawdę nice, bo to jest trochę tak właśnie jak lody sernikowe z maliną, ale w tej właśnie takiej ryżowym, w tym ryżowym takim klusku. Powiem wam szczerze, że to jest pycha. Ja mimo tego, że na przykład wolałabym wiśnie, to tutaj mi to mega siedzi wszystko, ale nie czułam mimo wszystko tych ciasteczek. Wydaje mi się, że one przez to, że są tylko na zewnątrz, szybko się gdzieś tam rozsiewają i nie czuć ich tak, że na przykład nie ma takiego crunchu, wiecie, nie jest taki właśnie chrupiący i głównie się można skupić na tym nadzieniu takim sernikowym. Dałabym im 5 na 5, no ale wiadomo, cena jest już trochę większa, ale jak lubicie właśnie takie desery, no to na pewno wam zasmakuje. Niby na airfryerze jest pokazane, że jeszcze 3 minuty, ale jak właśnie tak zaglądałam przed chwilą, to wydaje mi się, że to może już być to, bo niektóre rzeczy się bardzo mocno przyrumieniły. Patrzcie na to. Więc, Jezu, jak ładnie pachnie. O Jezu, jak ładnie. Dobra, pachnie super. Nasiedziałam takie I zobaczcie tylko, jak się pięknie przyrumieniła któraś z tych szynek. Nie wiem, czy szwarcwaldzka, czy gotowana, ale się przyrumieniły bardzo ładnie. Ser też się zaczął przyrumieniać, ale on się nie rozpuścił. Podejrzewam, że na duży głód takie coś nie wystarczy, ale jak już by się zjadło takie dwie, no to mi się wydaje, że jest okej. Oczywiście ja zapiekankę muszę zjeść z ketchupem, nie ma dla mnie innej opcji. Natomiast spróbuję ją na sucho i właśnie jeszcze z sosem pomidorowym. Tu jest więcej sera, więc może dam tak... To się zawsze dzieje. Jakby nie wiem, to się zawsze się tak dzieje, że poszło to tak mało trochę, a się wylewa po prostu. Ja sobie to rozłożę. No wiem, że teraz już nie wygląda tak dobrze. Wiem, przepraszam was i wiem, że tego ketchupu może być za dużo. Ale z drugiej strony jakby mam też te puste pola, więc dobra, zjem najpierw bez ketchupu. O, bardzo chrupiąca. Nie wiem, czy to nie jest taka, wiecie, trochę lepsza bagietka. Jest taka możliwość. Czuję pieczarki, właśnie tą szynkę, ser i nigdy bym nie pomyślała, że zapiekanka może być dobra na sucho, ale teraz wchodzi część z ketchupem, natomiast zobaczcie właśnie z bliska, jak to ładnie wygląda. Na pewno jeżeli chodzi o konsystencję, to tutaj część zewnętrzna jest bardzo chrupiąca, ale tutaj ta cała część jest taka dosyć gumowata, ale szczerze mi to jakoś na maksa nie przeszkadza. I wydaje mi się, że jak już jem jej trochę więcej, w sensie wiecie, zjadłam tak prawie połowę, to czuję, że tej bagietki jest trochę za dużo w porównaniu do składników, że mimo wszystko od sukcesyliany spodziewałabym się trochę więcej i mimo tego, że te składniki są dobre, to po prostu zaczynam właśnie czuć głównie ten chleb. Bo tutaj jak jadłam bez ketchupu z tej strony, to tu jest trochę bardziej chrupiące i właśnie nie ma tego takiego kleistego środka tutaj. Wydaje mi się, że te brzegi smakowały mi o wiele bardziej. No ale właśnie zobaczcie na ilość składników. Więc bym powiedziała, że dałabym takie 3,5 na 5, albo może 3, bo właśnie nie wiem, czy kupiłabym ją jeszcze raz. Może właśnie fajna jest ta wielkość, ale zdecydowanie ja bym musiała dodać tu jeszcze swoje składniki. Jak już sobie zjadłam zapiekankę, to teraz czas na kolejne lody. Najnowsza kanapka ekipy za około 4 zł też. Oni jakby starają się chyba trzymać mniej więcej ten sam przedział cenowy. I tu jest napisane, że to jest ekipa Trinity Ice Cream Sandwich. Lody o smaku cytrynowo-śmietankowo-truskawkowym w waflach. Więc wygląda to fajnie, kosztuje 4 zł. Zobaczmy, jak będzie smakowało. Okej. Z tej strony wygląda naprawdę ładnie. Z tej strony już się trochę zlało. Ja akurat nie jestem fanką takiego wafelka. Wafelek z tych lodów chmurka i burza, super, bo on jest taki zawsze mega chrupiący, taki trochę przypieczony. A to jest mój taki koszmar z dzieciństwa, można powiedzieć. I tutaj mam takie... Czy ja chcę to próbować? Ale nie ocenię książki po okładce, a kanapki lodowej po waflach. Mam bardzo mało zapachu. Spróbuję najpierw truskawki.
Wafle się przyklejało do zębów. Okej. Truskawka jest bardzo dobra. Trochę mleczna, a trochę taka właśnie mocniej truskawkowa. Śmietankowe. Nie przepraszam ze śmietankowymi, a to są naprawdę dobre. Zastanawiam się, czy to jest ten sam śmietankowy lód, co w chmurce, albo może to przez tego wafelka, co inaczej smakuje. Ale teraz czas na cytrynowe. O, to smakuje dzieciństwem. Zdecydowanie to są takie lody, które kiedyś się jadło na zasadzie, wiecie, za dzieciaka. Natomiast absolutnie bym ich nie kupiła. Właśnie to było takie powrót do dzieciństwa, ale nie lubię takich lodów. Więc wafelek z tymi cytrynowymi to w ogóle jest koszmar. Wafelek ze śmietanką jest taki okej. I wafelek z truskawką jest całkiem niezły. Ale to nie jest chyba moja forma lodów. Zwykle patrzę na ocenę pod względem tego, czy bym kupiła to jeszcze raz. I tu wiem, że na pewno bym nie kupiła tego jeszcze raz. Bym dała temu takie 2 na 5, ale to jest kwestia mojej preferencji, właśnie tej wafelkowej. Ale jeżeli właśnie lubicie takie sandwichowe, no to podejrzewam, że mogłoby dla was być okej. Ja nie będę w to szła. Mamy następny napój, ale tym razem nie jest to żaden energetyk, żadna oranżada, tylko uwaga, jest to woda gazowana. Mocny gaz, Żywiec Zdrój we współpracy z Patecem. Bardzo mi się podoba ta puszka. W sensie bardzo fajny wygląd. Jakbym ją zobaczyła tak gdzieś na półce, to bym ją wzięła. I to jest w ogóle jeszcze smak marakuja i mango. Super. Jakby nie widziałam wody o takim smaku. Jedyne co tutaj, załóżmy, że mi trochę przeszkadza, nazwijmy to, to to, że to jest mocny gaz, a ja zwykle piję wodę niegazowaną. Natomiast możecie ją zdobyć w Carrefourze za około 3,60, więc to już nie jest taka, wiecie, cena wody zwykłej. Był jeszcze drugi smak, cytryna i mięta, ale akurat go nie było, a poza tym uważam, że jest zdecydowanie bardziej nudny. Jest napisane, że to jest bez cukru, bez słodzików i bez kalorii. A więc na pewno jest bardzo fajne opakowanie, bardzo mi się podoba, łącznie z tym zamknięciem. O Jezu, jak... O! Excuse me? Na maksa pięknie pachnie, bardzo mocny zapach i wyczuwam tu marakuję. W sensie nie czuję jeszcze mango, ale marakuja mi po prostu tak uderzyła do nosa. Więc zobaczmy. Okej, bez koloru, bo jest to woda. Pięknie. Aż się zastanawiam, czy to jest takie, wiecie, naturalna marakuja, czy tam coś wrzucili. Woda 99%, dwutlenek węgla, naturalne aromaty mango i marakui z innymi naturalnymi aromatami. Czyli tam jest coś jeszcze, ale oni nie mówią co. Naturalne, więc jestem pod wielkim wrażeniem. Więc spróbujmy, jak smakuje. Próba testu. Mocniejszy zapach niż smak. Może dlatego, że tu jest napisane, że to są aromaty, więc jakby aromat głównie jest czuty przez nos. Jak powącham, to to jest taka właśnie marakuja, jakby ktoś ją rozciął i potem piję.
I nie czuję prawie nic. Jest taki bardzo mały posmak, ale też znowu czuję głównie marakuję, a nie mango. Nie zmienia to faktu, że jakby no to jest taka woda, tylko z dodatkiem ekstra. Że nie ma właśnie słodzików ani cukru, tylko ten aromat. I bardzo mi to odpowiada, tylko niestety dla mnie jest po prostu zbyt mocno gazowana, ale wiem, że jakby większość ludzi lubi gazowane rzeczy. Szczerze, jestem w stanie dać tej wodzie 5 na 5. Jest przepyszna i w dodatku jest w puszce, a nie w butelce plastikowej, więc za to też jest moim zdaniem plus. Tak, jestem w stanie przeboleć wodę za 3,60. Jest naprawdę pyszna. Kolejna słodka rzecz, zaskoczenie. I to będzie druga rzecz od Dzika. Najnowszy baton Dzik. Tutaj mamy 30 gram białka i można go kupić w Żabce za około 10 zł. To tak na moje trochę dużo, ale tutaj mamy, uwaga, creamy coconut. Idealnie dla mnie. Ale mamy też obniżoną zawartość tłuszczu i obniżoną zawartość cukru. Zwykle batony miały tylko obniżoną zawartość cukru albo w ogóle tylko słodziki. Zobaczmy w ogóle jakby kaloryczność tego, bo szczerze to, że na przykład jest mniej cukru albo mniej tłuszczu, wcale nie znaczy, że to jest jakoś nie wiadomo ile mniej kalorii. W 100 gramach mamy 400 kalorii, a w jednym batonie prawie 300 kalorii. Chyba to jest dużo. Mi się wydaje, że Snickersy mają tak ze 200, tylko może Snickersy są trochę mniejsze. No i wiadomo, nie mają białka, 30 gram białka, więc ja to potraktuję po prostu jako batona, który jest trochę zdrowszą formą innych batonów. I tyle. To będzie moja jedyna ocena. Ej, wygląda ładnie. Pachnie kokosowo. I tutaj widać, że ma jakiś karmel. Tutaj są chyba chrupki ryżowe. To może będzie jakiś chrupiący wafelek, bo widzę, że to jest jakaś taka struktura, ale z drugiej strony proteinowe batony zwykle mają tą taką piankę a la Mars. Więc zobaczmy, jak to przełamie. O, no tak, jest taki gumowy, ale ma karmel. Właśnie, zobaczmy, co oni piszą o nim w ogóle. Baton proteinowy o smaku kokosowym z nadzieniem o smaku karmelu w polewie o smaku jogurtu. Ale mi zaczęła lecieć ślinka, więc możliwe, że to będzie dobre. Sprawdźmy za 10 zł baton. O Jezu, pomijam smak kokosa, bo to najmniejszy problem tutaj, ale ten dół jest naprawdę jak karton. Jak ten taki suchy, białkowy baton. Zobaczę górę samą. Z tym chrupkiem. Ten karmel się mega klei do zębów. Dół jest obrzydliwy. Nie będę się jakoś mega rozwodzić nad tym batonem. Po prostu mi nie smakuje na maksa. Ja bym mu dała takie jeden. To jest dosłownie jeden gryz i mam takie okej, test zrobiony, <laughs> let's go. Kolejna rzecz. Może jako taka przegryzka po treningu, spoko, macie od razu pod ręką, jecie, ale dla mnie AA. Czas na hit tego odcinka. Najnowsze lody, oczywiście, Genziara. Zupełnie nowe, najnowsze, super, super lody w zupełnie w innej formie. Jak widzicie, są okrągłe, z jakąś polewą, mają dwa smaki, więc bardzo dużo się tutaj dzieje. Możecie je dostać w Żabce, znowu uwaga, za 4 zł.
Zaskoczenie. Mega vibe. W sensie, jak widzicie, pasuje mi to do studia i do mnie. Bardzo mi się podoba kolorystyka. Trochę jednorożcowy, trochę fioletowo-różowy. Bardzo fajny. Ale opis jest mega długi i ja go już Wam tutaj przeczytam. Genziara. Lody o smaku śmietankowym z sorbetem truskawkowym i polewą o smaku gumy balonowej ze strzelającymi cukierkami. A nie, przepraszam, z cukrem strzelającym. Uuu, bardzo ładnie pachnie. O, jaki... Jakoś mi się wydaje, że ten patyczek jest taki mały. W porównaniu do tego loda, jak on jest taki duży i taki, wiecie, masywny, no to ten taki malutki patyczek jest taki trochę dziwny, ale z drugiej strony wygląda to jak lizak. I pachnie super pięknie gumą balonową, więc uwaga, próba testu, lód za 4 zł. Ta guma balonowa jest bardzo mocno wyczuwalna i jest strzelający cukier rzeczywiście. Spróbuję ugryźć sobie tej części. Bardzo dobre. Tylko mam wrażenie, że to nie jest sorbet, tylko takie normalne lody truskawkowe, ale może tak się tylko wydaje. Ale w smaku jest naprawdę bardzo dobre. To jest lód, z którym definitywnie widzę się w to lato. Właśnie nie wiem, czy dać mu 5 na 5, bo wydaje mi się trochę gorszy niż burza i chmurka. Tamten totalnie jakby trafił gdzieś tam w moje gusta. Mi się wydaje, że może przez ten rożek, przez tą czekoladę taką wypływającą. Więc temu bym dała takie 4,5, ale to na zasadzie tylko dlatego, że po prostu jest trochę gorszy od tamtego, więc bym dała mu trochę mniejszą cenę, ale jest naprawdę bardzo smaczny i właśnie super jest ten strzelający cukier. Jestem mega pozytywnie zaskoczona tym testem, dlatego że tak naprawdę tylko jedna rzecz mi nie smakowała tak zupełnie, którą odrzuciłam, miałam takie nope, a reszta była naprawdę dobra. Przy czym moimi największymi hitami były lody w rożku i ta woda smakowa, więc mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcinek testu nowości influencerów i jeżeli będziecie mieli jakieś produkty godne polecenia, to piszcie w komentarzach i pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!